Cześć! Zapraszam na prezentację dwóch tomów wielkiej kolekcji komiksów Bohaterowie i Złoczyńcy. Tym razem są to komiksy opatrzone numerami 68 i 69. I o czym warto wspomnieć, to oba tytuły na polskim rynku debiutują. Koszt również wzrósł, pamiętajcie, tym razem już płacimy 89,98 za przesyłkę, natomiast w kiosku za jeden tom 50 zł. Przekonajmy się, z jakimi komiksami mamy do czynienia. Tom 68 to All Star Squadron o podtytule Kryzys na Ziemi Prime. Intrygująca okładka, na której możemy przede wszystkim zauważyć dwóch Supermanów. Bardziej spostrzegawczy zauważą, że ten, co wykonuje prawy sierpowy, nie ma eski na kostiumie, a U. To Ultraman, zwierzchnik Syndykatu Zbrodni. Zwróćmy teraz uwagę na autorów. A jest ich całkiem sporo. Ze spisu treści możemy dowiedzieć się, że za fabułę odpowiada Roy Thomas. Fani Conana Barbarzyńcy czy Marvela bez trudu go rozpoznają. Natomiast tutaj Thomas staje się symbolem nadchodzących zmian w DC, które nastąpiły początkiem lat 80. XX wieku. I choć współcześnie komiks wydaje się być bardzo archaiczny i no, trzeba pamiętać, że to jest 1981-1982, to niekoniecznie musi być fabularnie archaiczny. Dobra, ale co znaczy All Star Squadron? Posłużę się informacją o właśnie stąd. Na świecie, który znamy jako Ziemia 1, najpotężniejsi bohaterowie złączyli siły w latach 60. i założyli sławną amerykańską Ligę Sprawiedliwości. W roku 1940 w wymiarze równoległym, który nazywamy Ziemią 2, prekursorzy tych bohaterów stali się legendarnym Stowarzyszeniem Sprawiedliwości, w czasach, kiedy w Europie, Azji i Afryce szalała Wielka Wojna. Udaj się z nami na Ziemię 2 i poznaj niezwykłą genezę All Star Squadron. I mamy informację, czym jest All Star Squadron. Innymi słowy, to nazwa grupy superbohaterów, która działała w czasie II wojny światowej na Ziemi 2. I grupa ta składała się z członków JSA oraz wielu innych bohaterów z tamtej epoki. Co istotne, All Star Squadron zadebiutował w 1981 roku w 193 numerze JLA i on tutaj właśnie jest. Ich przygody ukazywały się do 1987 roku. Niniejszy tom obejmuje kilka numerów, z czego najwięcej dotyczy kryzysu na Ziemi Prime. I teraz chciałbym przekartkować całość. Przeczytam jeszcze opis, który widnieje na tylnej stronie okładki. Zachęcam, zapraszam do przyjrzenia się całości.
Rankiem 7 grudnia 1941 roku amerykańska marynarka wojenna w Pearl Harbor zostaje podstępnie i niespodziewanie zaatakowana, wskutek czego Stany Zjednoczone przystąpiły do II wojny światowej. Ale ten dzień hańby w historii Ameryki stał się także katalizatorem innych wydarzeń. Wtedy bowiem prezydent Franklin Delano Roosevelt postanowił zebrać grupę bohaterów, jakich nigdy dotąd nie widziano. Na wezwanie do broni odpowiedzieli zwalczającej przestępczość członkowie Stowarzyszenia Sprawiedliwości i 7 żołnierzy Zwycięstwa, którzy połączyli siły i uformowali drużynę znaną odtąd jako All Star Squadron. W komiksie tym mamy połączenie multiversum DC z lat 80. XX wieku ze złotą epoką z lat 40., aby przedstawić epicką. I dobra, mamy teraz zeszyt 207. Mamy Księga Pierwsza, Kryzys na Ziemi Prime. I dla przypomnienia, czym jest Ziemia Prime, to nazwa alternatywnej rzeczywistości, która jest podobna do naszej, z tą różnicą, że nie istnieją superbohaterowie ani superzłoczyńcy. Jest to świat, w którym komiksy DC są tylko fikcją i są czytane przez zwykłych ludzi. Ziemia Prime jest częścią multiversum DC, czyli zbioru różnych światów, które mają swoje własne wersje bohaterów i historii. Więc zapowiada się dosyć ciekawa historia. Po części niepokoi mnie to multiversum, zbyt dużo to jest bohaterów. Po drugie, absolutnie ja chcę dać szansę, bo wygląda bardzo obiecująco. To może być zaskakujące. Warto zwrócić uwagę na ilustracje, które są oczywiście archaiczne, ale mają ogromną dawkę uroku i dla osób, które lubią ten typ ilustracji, mogą być zachwyceni. Ja jestem pod tym względem ukontentowany, mnie się to podoba.
Zakończył się komiks, teraz mamy pewne felietony. Zaczynamy od listu otwartego do czytelników All Star Squadron i ten list pojawił się w zeszycie komiksie, w pierwszym komiksie All Star Squadron, więc bardzo dobrze, że zostało to tutaj zawarte. I dodatkowe jeszcze jakieś informacje. Następnie mamy Tajna wojenna historia Stowarzyszenie Sprawiedliwości i też mamy Roya Thomasa. No właśnie, to też jest Roya Thomasa, czyli scenarzysty. Więc od autorskie przemyślenia, recenzja na 5 gwiazdek, a tutaj polecane lektury. Ogólnie jest co czytać. Mamy ponad 200 stron, więc jest grubaśny ten komiks. Bardzo ładnie wygląda. Ja będę ten styl rysowania, ten z lat 80. bronić, bo on mnie się bardzo podoba, więc jest fantastyczna lektura. Tylko mam nadzieję, że nie będzie mnie przytłaczać ilość bohaterów, bo jest ich tutaj bardzo dużo. Przejdźmy do kolejnego komiksu. Drugi komiks to Zemsta i Sumienie z serii Nieskończonego Kryzysu. Za chwilę co nieco powiem o tym cyklu, za który odpowiada przede wszystkim Geoff Johns. Cykl, a może bardziej crossover, z którym mamy do czynienia już od tomu 7 naszej kolekcji, a mianowicie Nieskończony Kryzys, projekt OMAC. Następnie dostaliśmy główną historię Nieskończonego Kryzysu i jeszcze wraz z tomem 42 Nieskończony Kryzys, Poświęcenie. I Nieskończony Kryzys to apokaliptyczna opowieść, wielki crossover z komiksów DC, który w naszej kolekcji wydaje się być też nieskończony. A tutaj mamy przede wszystkim dwie kluczowe miniserie autorstwa Geoffa Johnsa. Czarną Zemstę oraz Kryzys Sumienia. GSA, GLA, dodatkowy jeszcze zeszyt w poszukiwaniu 2005 roku. Wszystko. I całość też ma ponad 200 stron. Dowiedzmy się, o co chodzi w tym komiksie. Podczas gdy multiversum DC ogarnia coraz większy zamęt, Stowarzyszenie Sprawiedliwości i Liga Sprawiedliwości także muszą stawić czoła poważnym zagrożeniom. W przypadku GSA przybiera ono postać byłego towarzysza z drużyny Spektra, który rozpoczął morderczą krucjatę, mającą na celu unicestwienie całej magii w multiversum. Z kolei niebezpieczeństwo zagrażające Lidze Sprawiedliwości nadciąga z przeszłości, a jest nim sekret, który może doprowadzić do rozpadu ekipy superbohaterów.
Drogi obydwu zespołów wiodą do nieskończonego kryzysu. Warto wspomnieć, że w niniejszym tomie prezentowane są opowieści Czarna Zemsta oraz Kryzys Sumienia, czyli dwie kluczowe miniserie. Tytułowa Zemsta pokazuje, jak magia zostaje zaburzona przez działania Spectre, który chce zniszczyć wszystkich użytkowników magii. Dlatego wiemy, że Zatanna, Dr. Fate, Phantom Stranger i inni muszą stawić czoła temu zagrożeniu i spróbować przywrócić równowagę. Z kolei Sumienie może pokazywać, chociaż jeszcze muszę sprawdzić, jak Wonder Woman zmaga się z konsekwencjami swojego działania z projektu OMAC. Nie powiem, jakie działania, bo nie chcę w sumie też psuć niespodzianki osobom, które jeszcze tego nie czytały. I Batman, Superman i inni mogą nie zgadzać się z jej decyzją i może też dojść do bardzo poważnego konfliktu. To może być naprawdę ciekawe. Dobrze, obejrzyjmy sobie teraz całość i spróbujemy podsumować. Tutaj mamy mały przerywnik, zemstę dopełnioną. Nie wiem jeszcze, dlaczego tak jest. Przekonam się w momencie, kiedy będę omawiać komiks wraz z Szymonem. Kończy się komiks Od sumienia do kryzysu. Jest to felieton od Nicka Jonesa. Bardzo krótki. I zobaczmy, jakie czekają nas w przyszłości lektury. Jest Aquaman, Czas i Pływy. Powiem, że czekam na ten tom, ponieważ w poprzednim numerze o Aquamanie była wzmianka właśnie o tym tomie z informacją, że jest to jedno z najlepszych wcieleń Aquamana. Dlatego narobili mi smaka.
I jeszcze jedno, mamy JLA Liga Sprawiedliwości, saga o błyskawicy. Jedno jak i drugie będą nowościami na naszym rynku. To też cieszy. Tak prezentują się dwa komiksy od Hachette z wielkiej kolekcji komiksów Bohaterowie Złoczyńcy. Dużo się dzieje. Tutaj mamy początek lat 80., tutaj mamy 2005 rok, kontynuacja czy podbudowa dalej nieskończonego kryzysu. Co istotne, to fakt, że są to nowości na naszym rynku, nie są to żadne duble, więc im więcej takich tomów, tym lepiej. Dzięki temu uzupełniamy potężną bibliotekę DC właśnie w języku polskim. Z otwartością będę podchodzić do każdego z tych tomów i z Szymonem w odpowiednim momencie będziemy też i recenzować. Na co oczywiście Was serdecznie zapraszamy. Na mojej stronie facebookowej Sylwek pojawi się też i panorama całości, więc po tym nagraniu zachęcam do przejścia na Facebooka, link jest w opisie. I widzimy się niebawem. Do zobaczenia, cześć!